Jezus powiedział do swoich uczniów: jak było za dni Noego, tak będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Albowiem jak w czasie przed potopem jedli i pili, żenili się i za mąż wydawali, aż do dnia, kiedy Noe wszedł do arki i nie spostrzegli się, aż przyszedł potop i pochłonął wszystkich. Tak również będzie z przyjściem Syna Człowieczego. Wtedy dwóch będzie w polu, jeden będzie wzięty, drugi zostawiony. Dwie będą mleć na żarnach, jedna będzie wzięta, druga zostawiona. Czuwajcie więc, bo nie wiecie, w którym dniu Pan was przyjdzie. A to rozumiejcie. Gdyby gospodarz wiedział, o jakiej porze nocy nadejdzie złodziej, na pewno by czuwał i nie pozwoliłby włamać się do swego domu. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo o godzinie, której się nie domyślacie, Syn Człowieczy przyjdzie. Oto słowo Pańskie.
Chcę wam na początku powiedzieć, że bardzo się cieszę, że na naszej Eucharystii są obecni też księża, którzy są sami z siebie, bo potrzebują, bo chcą się tak modlić. Że ksiądz Irek, który czytał, Ireneusz, który czytał teraz Ewangelię, obok jest ksiądz Tomek, ksiądz Robert, który już odprawił dzisiaj tyle mszy świętych, że 4 msze święte, bo ma filię i do piątej już nie wychodzi, ale uczestniczy, bo my mamy też limity co do sprawowania Eucharystii, ale jest na piątej mszy świętej sam z siebie, bo chce. Zobaczcie, że mówię to po to, żeby zobaczyć, że jest wiara w księżach. Jest wiara. Czasami różnie patrzycie czy oceniacie pewne postawy, a niech to zbuduje wasze serce, patrząc tutaj na prezbiterium czy na przód, że są kapłani, którzy sami z siebie idą na modlitwę, sami z siebie są przy ołtarzu, chcą czegoś więcej, chcą tak spędzić wieczór, czas, aby być przy Bogu. Chciałbym dzisiaj, mamy Adwent i to jest jakiś też początek, któremu się trzeba chwilkę przyjrzeć, ale w kontekście naszej modlitwy o uzdrowienie chciałbym się przyjrzeć temu, co mówi Pan Jezus. Dzisiaj podaję przykład Noego.
I zaskoczenie, i brak czuwania u ludzi. I chciałbym, żebyśmy patrząc na tę postawę zobaczyli nasze serca, w których robimy dobro albo się ograniczamy. Brak czuwania, na który wskazuje Pan Jezus, to jest to, że jest Noe, który otrzymuje konkretne wołanie ku ocaleniu od Pana Boga. Zbuduj arkę. Ta arka jest potrzebna, żeby ocalić. Zbuduj arkę. I patrząc na tę sytuację, dookoła wszyscy patrzą na Noego, który buduje, buduje i dalej buduje i się z tego śmieją. Czyli jest ktoś, kto robi dobro, słucha Boga i to dobro społecznie wydaje się absurdalne, niepotrzebne, szalone. My też jesteśmy zaangażowani w różne rzeczy. Zaangażowani we wspólnotach, zaangażowani w Kościele, zaangażowani w rzeczy, kiedy mówimy o Jezusie, kiedy mówimy o ewangelizacji, kiedy mówimy o miłosierdziu, o wierności, o nierozerwalności małżeństwa i tak dalej, o różnych sprawach, o dzieciach nienarodzonych. Bronimy czegoś, mówimy i wydaje się to z boku, tak jak przy budowaniu arki, absurdalne. O co ty jeszcze, z jakiego ty jesteś świata? Po co ci to? Ty myślisz, że w tym będzie ocalenie? Że to jest jeszcze potrzebne światu? Myślisz, że nie jesteśmy w stanie sobie sami poradzić, potrzebujemy takiej interwencji Bożej? To jest Arka Noego, to są setki lat, tysiące lat przed nami. A historia się powtarza, ona się powtarza cały czas. Człowiek, do którego Bóg wyciąga rękę, dając ocalenie, dając nadzieję, pokazując drogę, w której przeżyjesz. I my, mając tę rękę Bożą wyciągniętą w naszym kierunku, patrzymy na to i się śmiejemy. Człowiek patrzy na rękę Bożą i się z tego śmieje. Śmieje się z tych, którzy wykonują polecenia Boże. Wydaje się to dziwne, jak spojrzymy na historię Noego i ją znamy do końca. Ale jak popatrzymy na nasze życie, to zobaczymy, że to nie jest dziwne, tylko tak się dzieje. Nawet w Kościele modlitwa o uzdrowienie Może być tak interpretowana. Chociaż Jezus uzdrawiał cały czas i uzdrawiał, że to jest arka, do której Bóg cię zaprasza. I wchodzimy z nadzieją ocalenia. I tego doświadczamy. Ci, co weszli do arki, patrzą na to zupełnie inaczej. A ci, którzy nie pomagali w budowaniu, a potem do niej nie chcą jeszcze wejść, śmieją się do końca, giną i nie wchodzą. To jest zaskakujące, że tak się dzieje. Podobnie jest z modlitwą o uwolnienie. Jezus cały czas uwalnia. Mamy w modlitwach, jak czytamy w modlitwach mszalnych, co chwilę o uzdrowieniu, o uwolnieniu, a w momencie, kiedy mamy się o to pomodlić z wiarą, kiedy tworzymy arkę na zawołanie Boże, arkę, do której można wejść, to się może spotkać z tym, że ktoś się z was śmieje. Po co idziesz na takie spotkanie wspólnoty? Po co idziesz na taką modlitwę? Po co ci to coś więcej? Nie wystarczy inaczej, tak? Oczywiście to tu nie chodzi o to, że teraz każdy statek będzie arką Noego, ale jest coś, co jest budowane na głos Boży, gdzie Bóg wyciąga rękę do nas. Na różny sposób. Wyciąga do nas rękę. Najtrudniejsze jest to, że zamiast czuwać i pomagać w budowaniu, to możemy się z tego śmiać. Ile jest małżeństw, które się rozpada, jak im się powie, pojedźcie na rekolekcję dla małżeństw, dla waszego ocalenia, to oni się z tego śmieją. Być może nawet proponowaliście takim małżeństwom wyciągnąć rękę ku ocaleniu i to wyśmieją, nie pojadą. Chociaż chcą, żeby ktoś im pomógł i ocalił ich małżeństwo, ale do arki nie wejdę. Mam inne rozumienie o czuwaniu, inne rozumienie o działaniu Pana Boga, albo nie wierzę w działanie Pana Boga. A Bóg podsuwa nam ten statek ocalenia. Podsuwa nam w różnych momentach, na różne sposoby, zaprasza do konkretnej modlitwy, pokazuje, w jaki sposób ktoś mówi, nie doświadczam Boga, nie umiem się modlić, nie mogę się modlić, zgubiłem nadzieję. I Bóg ci to podsuwa, co zrobić. I przepływa. Albo wejdziesz, albo pomożesz w budowaniu arki, albo to przejdzie obok ciebie. Nie tak sobie to wyobrażałem, powiesz.
To jest ciekawe, że Arka Noego nie spadła z nieba. Mogła, ale nie spadła. Tylko dla Boga było ważne, że Noe dzień w dzień robi ją i to jest jego czuwanie. Mówię to w kontekście Adwentu. Dzień w dzień buduje, a z niego się śmieją. Nie wiem, czy chodzenie na roraty dzisiaj będzie wzbudzało śmiech w pracy, czy nie. Nie wiem tego. Chodzenie na religię wzbudza śmiech i się wypisują. Jest taka forma prześladowania wśród młodych i się wypisują. Czyli przestają korzystać z tego, co jest jakimś darem, arką ku ocaleniu. Jak ma wyglądać moje adwentowe czekanie? Wasze małżeńskie adwentowe przygotowywanie się? To budowanie wspólne arki. Czasem to będą rzeczy, które być może będą się wydawały śmieszne. Być może. Ktoś będzie to przedrzeźniał. Jak rodzice nie modlili się i zaczną się modlić, to najprawdopodobniej dzieci będą na to patrzyły, zwłaszcza starsze dzieci, że rodzicom coś się stało. I jak im pomóc, żeby z tej arki wyszli. Tak jest w życiu. Jak ksiądz się nawraca i zaczyna się więcej modlić, również w zakonie, to nie myślcie, że nie jest przez współbraci krytykowany. I tak samo jest u sióstr zakonnych, że jak siostra się jakaś nawraca, nawraca w ten sposób, że do tej pory to wszystko jej gdzieś po prostu naśmiewała się. Naśmiewała się z tej, naśmiewała się z tamtej i zaczyna się modlić szczerze. I jest więcej w kaplicy i wybiera tę drogę zamiast coś innego. To tak samo komentarze są bardzo nieprzyjemne. Tak samo jest w rodzinie, tak samo jest w szkole, tak samo jest w pracy. Możemy mieć na ręku jakieś księżyce i tak dalej i wszyscy by patrzyli z zaciekawieniem. Mamy różaniec albo krzyżyk i może lepiej go schować, bo to ta arka jest niewygodna. To wszystko Pan Jezus nam pokazuje dzisiaj tę arkę jako możliwość czuwania albo nie. To jest nasz wybór. Czy ja chcę być człowiekiem czuwania, a czuwanie jest aktywne.
Spanie nie jest aktywne. Czuwanie jest aktywne, to jest aktywność. To nie jest siedzenie na zasadzie nic nie robienia, bo jak się nic nie robi, to się zasypia. Tylko trzeba w tym czuwaniu być aktywnym na tyle, że wchodzę coraz bardziej w obecność Bożą, w rozpoznawanie Boga. Tak jak Noe w swoim czuwaniu codziennie, codziennie buduje. I teraz znowu aktywność i aktywizm. Nie? To jest, trzeba, żeby nie przekroczyć granicy, gdzie buduję na sobie. Ale w momencie, kiedy działamy w obietnicy, że to Bóg jest źródłem tego działania. Działam dlatego, że Bóg mnie do tego zaprosił. Mógłbym tego nie robić i nikt by nie miał pretensji. Mogłabyś tego w domu nie robić i nikt by nie miał do ciebie pretensji. Ale robisz to z gorliwości. Podobnie mąż. Mógłbym tego na to nie zwracać uwagi, nie podnosić na duchu żony, nie pomagać i może by nie było pretensji, ale robię to, bo kocham. Miłość jest w czynie. Miłość jest w działaniu. Jezus nie pozostaje bierny, tylko jest tym, który działa do końca. Nawet jak go przybijają do krzyża, to jest to Jego działanie, Jego zgoda na to, na wzięcie krzyża. Chciałbym tymi słowami zachęcić do postawy naprawdę zaufania, żebyśmy budowali arkę, wchodzili do arki i nie bali się, że się z nas śmieją. Bo dzisiaj przychodzą takie czasy, że trzeba na śmianie się z dzieł Bożych mieć prosty kręgosłup i przyjmować razy, które są z tym związane. To jest droga, którą mamy i może to jest droga odkrywania czegoś takiego w czasie Adwentu, gdzie będziemy mówili Bogu świadomie: będę szedł drogą wierności za Tobą. Chcę to odnowić. Chcę odnowić modlitwę małżeńską, chcę odnowić zaufanie, chcę odnowić wierność małżeńską, wierność powołaniu. Chcę to odnowić i o tym mówić. Bo to jest arka, to jest moje ocalenie, że ja będę temu wierny i będę to budował. Zachęcam, żebyśmy gdzieś się na tym zatrzymali. Jakiś to może być kierunek dalej proszenia, a być może mamy dalej też konkretne swoje rzeczy, które będziemy Bogu przedstawiać w tej modlitwie, prosząc Go o uzdrowienie. Czuwajcie, bo nie wiecie, w którym dniu Pan wasz przyjdzie. Czuwajcie. Amen.